Zrobiłam sosy do mięs. Te są takie tradycyjne czosnkowe, a w środku to jest taki na bazie miodu, musztardy, majonezu. Pyszne, pyszne, pyszne. Tutaj ogórki puszczają wodę, będą cacyki. I słuchajcie, słońce nawet wychodzi. Ty też tak na gości już czekasz? Tak?
No, czeka, czeka.
Czeka, ona w korytarzu już gotowa. Figusek, figusek.
Deszcz jest potrzebny. Deszcz jest potrzebny. Wcale nie płaczę. Ja jeszcze rzepaku nie posiałem. Także miałem to robić teraz, ale czekałem, aż te burze poprzychodzą. I w sumie dobrze, bo raz spadło dwadzieścia litrów. Dwa dni później, tak jak dzisiaj wieczorem, kolejne dwadzieścia. No i co? Zresztą może i to by powychodziło. Ale tak po prostu będę, będziemy jechać uprawa. I za tym od razu pewnie John Deere z siewnikiem i rzepaczek wjedzie naraz za tyłeczkiem na mokro posiany rzepak. Jeszcze w terminie, bo u mnie w sumie do dwudziestego piątego spokojnie.